Lecimy dalej z naszym speedrunem bez hetmana. Ojej, oj, ponad 1100. Jeszcze z takim zawodnikiem chyba nie grałem, więc będzie prawdopodobnie bardzo ciężko. Ja jestem delikatnie, rzecz ujmując, przeziębiony. A co najmniej coś mnie łapie, więc trochę przypał. No ale mam nadzieję, że poziom gry mi to nie zmniejszy. Może B6, żeby uruchomić gońca, ewentualnie szacha jakiegoś wtrącić, ale wtedy jest D4. Na razie to strzałkami nawet nie trafiam, z tego co widzę. Zacznijmy od B6 i goniec B7. Moja długa diagonalia. No i pewnie jakiś skoczek E7, skoczek C6. Przeciwnik długo myśli, więc prawdopodobnie będę się starał coś na czas pokminić. No bo ranking oznacza, że może być bardzo ciężko z nim grać. Skoczek E7. Może wejdę na G6, a wtedy z kolei bicie, bicie i się linia F otwiera. Może to być niebezpieczne w którymś momencie. No jestem dość mocno zablokowany to. Muszę na ograniczonej przestrzeni coś działać. No 2 minuty już przeciwnik stracił na 6 ruchów. To dziwne. Ok, jest atak na skoczka. Ten skoczek aż tak nie jest mi potrzebny do szczęścia, więc wyprowadzę kolejną figurkę. Bo jednak blokuje mi gońca, zbytnio też nie mogę nim nigdzie zagrać, bo goniec od razu zbije, więc mogłem pójść na taką wymiankę. Ok, C3, takie struktury obrony francuskiej białymi. Może jakieś F5, bicie w przelocie, odbicie i wtedy roszada. Albo w sumie F6. Bicie, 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 roszada, który się odsuwa, jakiś szach. Może mieć taki sens. F6 czy F5 to jest jednak trudna zagwozdka. Bo tu goniec będzie dość mocno otwarty, co mi się nie do końca podoba. Chyba F5 jednak. Może znajdzie bicie w przelocie, może nie. <laughs> Chcę, żebym się poddał, ale może nie. I'm just chilling, dude. U, jaki agresywny. Roszada pod atak brzmi jak plan.
Albo nie. Jeszcze nie wiem, w którą stronę chcę króla schować. Dobra, zagram tą krótką roszadę. No G4 zawsze jest groźne, bo po wybiciu wszystko się pootwiera. No G4 nie od razu, bo wtedy jest bicie i zyskuje figurę, wiadomo, ale w przyszłości. O, nasz oponent zostawił łapkę w górę, wy też możecie. Za to, że jestem, no deczko w nie najlepszej kondycji, ale nagrywam dla was, widzowie. Może jakiś skoczek D8, skoczek F7, skoczek H6, skoczek G4. Całe cztery ruchy muszę na to zmarnować. No ale czemu nie? Coś muszę grać. Tu wieża wiedzie, ale chwilowo mnie to średnio rusza. A teraz po wieżę G3 nie mogę zagrać skoczek H6, bo jest bicie hetmanem i na związaniu nie mogę odbić. Czyli najpierw zagram król H8, a potem skoczek H6. <clears throat> Skoczek H6. Docelowe miejsce. Zawsze mogę pomyśleć o jakimś triku typu goniec E4. Bicie, bicie i wtedy też na tym związaniu coś zyskam. Skoczek G5. Okej. No to chyba tu wchodzę po prostu. Szach i H5 być może. Albo H6, a potem H5. Król uciekł, słusznie. No ten skoczek mnie nie atakuje chwilowo. No ale i tak go odsunę. Tak na wszelki wypadeczek. Tak czy nie? Może zagram jakieś wieża C8 najpierw. Albo wieża D8. Z planem C5, bicie, bicie. A może od razu C5 w sumie? Czy za bardzo pozycję otworzę? Bicie, bicie. No bicie, bicie, presja na wieży. Wieża musi się odsunąć. Goniec E3.
Albo skoczek E3 i wybicie na G2. Coś tam może być. A może lepiej to najpierw przygotować jednak. Wieża D8. Dobra, wieża D8 zagrajmy. Żeby bronić piona z D7, bo tu jak się hetman otworzy, to mogę mieć jakieś problemy. Ok, goniec C4. Presja na pionku z E6. No dobra, jest to dość niekomfortowe. A H6 zbytnio nie działa, bo jest bicie gońcem. D5 to i tak bicie na E6. Oj, nie widziałem tego ruchu. A on jest dość problematyczny, chyba. Ale mogę odsunąć wieżę w którąś stronę być może. Wieża E8. Bicie, bicie, bicie. Tu, bicie, tu. Coś w tym stylu. Dobra, nie myślmy tyle. Wieża E8 zagrajmy. Ten D5 też jest dość niekomfortowe, prawdopodobnie. Chociaż D5 powoduje, że mój goniec się uruchamia. Goniec C5. Mogłem odgonić wcześniej tego skoczka. Zamiast to wieża D8. Ale dobra. Bo po H6 i skoczek F3, wieża D8 nie podoba mi się ruch H5. Że wtedy jakoś skoczek H4, skoczek G6, ewentualnie po linii G ataki. Więc praktycznie muszę zagrać H6 i od razu H5. I wtedy skoczek wraca, więc jeden kij. Hop i hop. Hop, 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 hop. Hop. To nie, to najpierw H6 chyba. Zagrajmy H6 może najpierw. Ale to chyba nie jest dobry ruch. Chociaż po tym mogę mieć jakieś D5. Ciekawe. Bo po tym podbiciu jest szach gońcem, jak idę w tą stronę, to dostaję mata XD. A jak w tą stronę, to dostaję skoczek F7. I bicie wieży. To jest dość przypałowe. No właśnie, ale D5 może jest opcją. I po biciu w przelocie mam wieża bije D6 i presja na hetmanie. Bo jak zbiję skoczka, to jest szach i wzięcie wieży. To widzę. Dobra, D5. No, z drugiej strony otworzę mu wieżę. I <laughs> ogólnie to będzie tam lipa, no ale coś muszę grać.
Też bicie, bicie, wybicie na E5, może ustawię skoczka na G6, może coś obronię. Kto wie. Poniżej 4 minut oponent. Pewnie ma jakieś sprytne ruchy typu skoczek F7 właśnie. No bicie, bicie, bicie. No muszę tak zagrać. Presja na hetmanie i gdzie on ucieknie. No bo zawsze mam jakiś goniec C5 z presją na wieży. I już tam jakiś skoczek E3, wieża D1 może grozić. O, hetman E2 mi się nie podoba. Kurczę, dobrze gra przeciwnik. Chyba spokojne B5 najpierw. A, bo tu też pionek wisiał. A może wieża D5? I po biciu B5 skoczek musi uciekać i wtedy bicie, jakieś związanie. Mogę też wybić i wtedy zagrać wieża D5. No to mi się mniej podoba. Wieża D5. Bicie tu. Skoczek A5 może. Tu, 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 tu i wychodzę z ogromną stratą. Nie fajnie, więc tu, tu, tu i muszę zagrać goniec A8. I ciągle tym grożę. Ciężko, ale przeciwnik nie ma za wiele czasu. Gramy od razu B5, żeby presję na nim nałożyć. Potem ewentualnie goniec C8, a wtedy skoczek C6 to nie, to wolę goniec A8. Dwie minutki. Przeciwnik wciąż nie stracił swojej przewagi hetmana. To jest mocno problematyczne. No to chyba skoczek A5 bym grał na jego miejscu i goniec A8 i wtedy uciekał hetmanem jakoś. Hetman C2. Od razu. No dobra, to mogę bić. I po biciu mam szacha. Okej, odrabiamy straty. <laughs> Odpiszę mu just give up, dude. <laughs> Ale trash talk trochę.
Dobra. Teraz nic nie zepsuć. Na spokojnie sobie pobronimy skoczka. Jedynie, żeby ten pionek nie doszedł sobie do końca i będzie git. No właśnie i nie mogę zbić na H4, bo wtedy pion ucieka. Dobra. Chyba się zaśmiał tak serio. <laughs> Więc to dobrze. Może król F8, żeby zawsze mieć król E8. A to chcę zbić pionka. Od razu nie mogę, no bo E7, E8 i problemy. A żadna wieża nie może wjechać na linię D, żeby coś przyatakować. Ewentualnie może chcieć wymienić wieżę, ale wtedy wybije gońcem w ogóle. O, mój ruch, nie zauważyłem. Ok, B3 i tu już plan z wybiciem i jakieś wieża D3 może. No ale tutaj mam bitkę. No i check. Bijemy. Tam jeszcze mógł. Wymieniłbym jakoś tę wieżę pewnie. Jakbym mógł. Dobra, jakieś miękkie król E7 zagram. Z braku pomysłu. 14 sekund. Fajnie by było jakoś go zamatować, co nie? To może nie być takie proste. Zbiję pionka. Tutaj, tutaj i tutaj. Jest plan. Nie ma żadnego pata, bo zawsze są te pionki, a i tak nie ma szacha nigdzie. I zdążyłem go zamatować. GG, bro. Udało się pokonać zawodnika 1100 i zyskać 19 punktów i wskakujemy na 1101. Nowa partia. Trzeba jeszcze zmienić licznik. 57 zwycięstw. I lecimy. E3 z Witalijem. Hetman F6. O matko. Na H7 zbić.
To mi zagwozdkę zrobił. Dobra, zbiję na H7. Żeby jakkolwiek zderaszować jego króla. I co dalej? B3. B3, E4, skoczek C3, goniec B2, jakiś skoczek A4 może. Hop, to hop. Nie mam wyboru. No przeciwnik gra szybko, więc może się pomylić, ale też raczej nie docisnę go na czas. A może pionem to było lepiej zbić i długa roszada? Nie wiem, ale tutaj już skoczek E2, skoczek G3 mi się podoba. Przynajmniej nie mam aż takiego problemu z rozwojem figur. No, istniałyby takie triki jak skoczek G3, hetman się odsuwa, bicie piona, odbicie hetmanem i goniec D3, jakieś bicie wieży, ale po pierwsze można wybić na G2, a po drugie można pobronić wieży na linii H. Tutaj i tutaj. Tutaj nic mi to nie da zapewne. Tu, tu, tu. No tu czy tu? No to jest pytanie. No ciągnie mnie bardziej do G3 chyba. I może D3 po prostu i po wybiciu wybić gońcem i mieć jakąś szansę na błąd oponenta. Oj, ale oponent wolał tak po prostu zrobić blundera. Jest D5. Ups. <laughs> To ja sam siebie zbejtowałem. Ale bez sensu. Ruch zmarnowałem. Dramat. No to cofka. Ale może jakieś goniec H5, goniec G6, goniec F5 i z tej strony ukąsić, ale jego naturalny rozwój raczej pozwoli mu na obronę gońca z C8. Szach i tu, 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 tu. Nic mi to nie daje mądrego. Długa roszadka. A5, ale zaczepny oponent, no to A4 chyba, chyba że A3 i B4.
No A3 i potem B4 powinno być ok. I króla podciągnę na B2. No bo A4 od razu dziurę mi robiło na B4, więc nie byłem przekonany co do tego. Może go tak for fun zderoszować. Szach. Nic mi to nie daje, wiadomo, ale zawsze nie połączy tak łatwo wież. Wiesz jak jest. Hehe. H3 zawsze grożę jakimś goniec G4 w którymś momencie. A tak to zaraz się odsunę na E2 raczej. Defensive mode. No Hetman ma trochę mniej miejsca, ale wciąż za dużo. Zawsze w którymś momencie skoczka bym sobie tu przerzucił, ale na razie wycofam po prostu gońca. A, bo skoczek H5 i skoczek F4 też spoko. Dobra, skoczek H5. Tutaj mi nic nie daje, wiadomo. <laughs> Hetman se ucieknie. I to nawet ja będę miał problemy, bo muszę bronić, a wtedy jakieś G5 może nastąpić. Od razu mnie wygonił. No dobra, mogę sobie tu zagrać. Po tym obronie i po tym mogę się wrócić. Może nie zauważy, że mu hetman wisi, a ja mam mniej czasu o minutę. To nie fajnie. Oj, tu też B5 is coming, zaraz. I mój goniec może mieć problemy, żeby się znaleźć gdzieś. To może jednak gońca wycofam. Bo tak to zawsze wstępem było B4. Z atakiem na gońca i piona. A tak to jak przyjdzie B4, no to mam A4. I zapychamy pozycję. Okej. H4 może? Wtedy tu dziura powstaje. Wieża F1. Wieża F1. Cokolwiek tutaj przesunę, to będę przesuwał. Więc to raczej chill. A tu chcę zagrać to H4. A jak dostanę goniec G4, to mam F3 wtedy. Oj, tu się robi groźnie. Tu, tu.
Może tu, tu, tu. No tam na taktyce będzie mógł zdobyć piona. Ogólnie. A potem nawet to może zbić. No dobra, czy ja się aż tak tego boję? Chyba nie. Chyba robię mój plan. Po jakimś czymś zagram król B1 pasywnie. Bicie, bicie, no i again. Będę przesuwał tam wszystko. 4:30 u mnie. Mało czasu. A potem mam w sumie nawet goniec bije B5. Czy to jest dobre? Nie wiem. Okej, no to pcham. Z automatu. No i król B1. No, ciężko będzie to ustać, ale będziemy próbować. Ciężko tu ruchy znajdywać w ogóle białymi. No będę sobie stał w miejscu na razie i tyle. Okej, tu się tworzą masowe wymiany, no ale... Oj, po biciu, biciu może nie muszę tego bić. Nie muszę, ale powinienem raczej. I może goniec D1, <laughs> żeby totalnie nie mógł tu przyjść oponent. Dobra, zagram goniec D1, no bo mam dziurę na C2. Chcę ją załatać jakoś. Nie, w tym momencie nie ma jak się przebić po linii C teoretycznie. Praktycznie ma, ale może nie wymyśli jak. No i zrównujemy się czasem. Trzeba trochę szybciej zacząć grać. G3. Spokojniutki ruch. Po jakimś D4 będę przesuwał pewnie. I starał się zapchać pozycję totalnie. O, ale też będzie miał lepszą pozycję, no. Muszę coś z tym robić? No muszę. E4. Jeszcze jakiś taki ruch sprytny może mieć pewnie.
Wieża E1. Potem było jakieś hetman E6 na przykład i bicie tu, albo hetman C6 i nie mogę pchać piona, bo bicie gońca, a też na C2 bym atak dostał. Może tak do przodu. I teraz jakiś goniec F3. Who knows? No goniec F3, w sumie jak tu pójdzie hetman, no to wieża C1. I trzymamy to dalej. No G5 pewnie jest niekomfortowe. Bo muszę zareagować jakoś. No G5 pewnie bicie, bicie, bicie. No i lipa w sumie. <laughs> To nie wiem, co tam zagrać. Dobra, nie poszło, na szczęście. No i pewnie druga wieża tu przyjdzie. Niedobrze. Może wieża F1 po prostu. Jeszcze nie wiem po co. Ale trzeba grać ruchy. 2 minuty na zegarze oponenta. No tu będzie obrona Częstochowy po prostu. I albo się uda, albo nie. <clears throat> Potem pewnie... Okej. To jest random ruch trochę. Imo. Zagram random wieża do przodu, bo nie wiem, co on kombinuje. Nie widzę planu gry u niego. Ewentualnie zdwoję wieżę, jak będzie mi się chciało. I tak sobie będziemy stać w miejscu. Plus 8 wciąż ma przeciwnik po 32 ruchach. I półtorej minuty na zegarze. No to już jest bardzo wysoki poziom. Kombinuję z jakimś goniec F3 i wieża C1, ale mam wrażenie, że wtedy po G5 mogę mieć problemy. Więc wolę stać w miejscu. No teraz już powinienem tu zagrać chyba. W sumie nawet nie musiałem. Ale może być. Potem będę się bronił królem. Aha, zdwojenie wież. Fajnie, fajnie. Potem mam zawsze przesunięcie i to jest git dla mnie. Not like this. Dobra, licz, co tam się dzieje. Tu to tu dostanę. To jest mocno irytujące. Tu jak zbiję król, to też mam przypał. Dobra. Muszę jakoś komplikować. Ma 40 sekund tylko.
28. No nie może zdążyć, nie może zdążyć wygrać tej pozycji. Komplikujemy. O, 10 sekund to... Oj. Zdecydowanie za długo pomyślał nad tym ruchem. 3, 2, 1. I jakiś ruch od czapy. I primów. Puuu, dwa razy z 1100 wygrane. Wiem, że to na czas, no ale muszę korzystać z wszystkich moich atutów, jak nie mam hetmana. Dzięki bardzo za oglądanie. Jak wam się podoba, to łapka w górę, subik z dzwoneczkiem i sekcja komentarzy jest dla was. Elo!